Cześć wszystkim, jestem Lena i dzisiaj zapraszam Was na drugą część vloga podróży po Europie. Jeśli nie widzieliście pierwszej części, to serdecznie zapraszam, żeby to nadrobić, bo wtedy ogarniecie, co się tutaj dzieje. Mój głos wysiada. Jesteśmy nad jeziorem Garda. Jest to takie wielgachne jezioro, które w sumie trochę przypomina, no właśnie morze, bo idzie tam, tam daleko.
Końca nie widać.
Yy, plaża kamyczkowa, ale jest to o wiele drobniejszy, o wiele drobniejsze kamyczki niż to było w przypadku Chorwacji. Pogoda średniawa. Szymon, jak to Szymon? Jest ciepło, ale dla mnie nie na tyle, żeby się kąpać. No jest dwadzieścia parę stopni. No i przede wszystkim jest po prostu późno. Szymon tam pływa, ten cypelek to Szymon. Podziwiam <laughs> za każdym razem, kiedy wchodzi do takiej zimnej wody. Um, okolica jest taka bardzo malownicza. Tutaj widać to zwłaszcza. Trochę tracimy rzeczywiście przez to, że jest tak pochmurno tych gór, tutaj tak nie do końca yy, widać. No, same niebo jest dość pochmurne, jest też dość późno, ale jednak wcześniej tego po prostu załatwić nie mogliśmy. Dojeżdżamy właśnie do Mediolanu. Jest czwartek, godzina dziewiętnasta czterdzieści. Za chwilę właściwie, no już zjeżdżamy z autostrady, za chwilę będziemy kierować się do naszego hotelu. Dzisiaj wieczorem jeszcze może się przejdziemy, ale będzie to bardziej spacer, ze względu na to, że ja muszę siupnąć do pracy, muszę filmik też zmontować. Trochę mi to zajmie, a chcę koniecznie to zrobić dzisiaj, żeby jutro po prostu cały dzień od rana do wieczora móc zwiedzać ten Mediolan. Mieliśmy wstąpić do hotelu, się zcheckinować, ale stwierdziliśmy, że za długo to zajmie, więc na razie po prostu chodzimy sobie po Mediolanie, podziwiamy uliczki. Przedmieścia Mediolanu wyglądają jak Poznań. Szymon mówi, że bardziej jak Berlin.
Bartek.
Ja gdzieś tam w tych budynkach widzę architekturę poznańską, ale taką brzydką architekturę poznańską.
Katedra.
A tu imprezka tam. Jesteśmy w galerii handlowej, tak nam się przynajmniej wydaje, bo właściwie wejście jest takie mocno z ulicy. Louis widzimy w każdym mieście. To jest takie, to nie jest galeria handlowa, to jest takie coś
Ulica handlowa pod dachem.
dziwnego. No właśnie, taka ulica handlowa, ale pod takim dachem nowoczesnym. A tu Apple. No, widać tutaj straszny przepych. Tak jak po poprzednich miastach nie widziałam tego przepychu takiego mocnego, takiego bogactwa, tak tutaj widać. Tak przedstawiał się nasz hotel w Mediolanie.
Taki <laughs> bardzo w stylu um, weneckim, jak w Wenecji. Zwiedzamy Mediolan od rana, właściwie nie od rana, co od przedpołudnia.
Południa.
Tutaj jak się wchodzi, to jest właśnie ta taka galeria z tymi wszystkimi markami, natomiast w Mediolanie jest jeszcze ulica z tymi markami, będziemy też ją próbować szukać. Natomiast teraz zatrzymaliśmy się na takim tutaj placyku, tam gdzieś w oddali jest opera, zaraz to będziemy wszystko szukać. Mój głos troszkę lepiej. Nie jest to jeszcze głos sprzed dwóch tygodni, ale jest już lepiej. Jesteśmy tutaj w zamku Sforza.
Sforza.
Od fontanny strasznie capi chlorem. Tu weszliśmy przez bramę. I tutaj koncerty. I w środku taki placyk. A tutaj przechodząc za zamek, tajne przejście do Paryża. Tam wieża Eiffla, a tu łuk triumfalny. Przyszliśmy tutaj przez cały park już i doszliśmy właśnie do łuku triumfalnego, który w rzeczywistości jest łukiem pokoju wzniesiony przez Napoleona i jest on w kierunku Paryża. Na moje gardło kupiliśmy Benagol, czyli Strepsils. Patrz, tu jest nawet S od Strepsils i u nich to S nie pasuje. Idziemy sobie teraz taką uliczką od tego zamku. Architektura stara, ale lepsza niż stara w Polsce. Właśnie zepsuł mi się mikrofonik. To wejście do mikrofonu, w ogóle nie patrzcie na mój odrost. Yy, więc głos się zmienia. Wybaczcie, postaram się to jakoś w obróbce yy, zrobić, żeby nie było tego widać, yy, słychać. Natomiast tutaj jest kościół, kościół Santa Maria della Grazie.
Santa Maria della Grazia, delle Grazia.
I tutaj znajduje się obraz Ostatnia Wieczerza. Jesteśmy aktualnie w Muzeum Techniki.
Nauki i techniki Leonarda da Vinci.
Tutaj mamy robocik, który chwali się umiejętnościami.
Ale szybki jest. Potrafi z doskonałą precyzją.
Mam, mam wrażenie, jakby się z nas śmiał. <laughs> To muzeum jest naprawdę gigantyczne. Jest no, kilka poziomów. Cały dzień by nam przeszło, gdybyśmy chcieli tak dokładnie wszystko obejrzeć, przeczytać. Jest naprawdę duże, ale my nie mamy czasu na wszystko. Zjedliśmy pizzę, co oczywiście zapomniałam nagrać, bo jak mi telefon z tym puchatym mikrofonem nie wystaje z, te, z torebki, to zapominam o tym, że mam nagrywać. Ale jeszcze pewnie zjemy pizzę, więc jeszcze będzie okazja. Idziemy teraz do marek. Idziemy do ulicy, gdzie są wszystkie Gucci, Louis i Saint Laurent. Popatrzcie się na torebki, które kiedyś w przyszłości będę kupować. Jesteśmy W tej ulicy drogich marek wszystkie sklepy wyglądają bardzo ekskluzywnie, chyba przez to, że mają strasznie wysokie sufity.
Drogich marek.
Strasznie wszystkie te pomieszczenia są wysokie, no ale też remontują i to w sumie chyba nie, nie działa na zasadzie yy, jednej ulicy, co po prostu kilka ulic się chyba krzyżuje i to w jakiś taki prostokąt się, czy kwadrat robi. Tutaj łuk triumfalny numer dwa. <laughs> Wyjeżdżamy już z Mediolanu, jest godzina siedemnasta trzydzieści. Pochodziliśmy jeszcze sobie tak po mieście, teraz jedziemy do Pizy. Raczej planujemy po prostu tam nocleg, żeby nie jechać całych sześciu go- godzin do Rzymu.
Jesteśmy
Jesteśmy w hotelu. Szymon zare- zarezerwował piękny hotel na zupełnym odludziu. W ogóle nie po drodze. Mieliśmy jakby nocować w Pizie, natomiast... Yy...
Po prostu okazało się, że w Pizie wszystko jest w kiepskim standardzie albo absurdalnie drogie.
Tak, dokładnie, tam są beznadziejne hotele.
No więc pięć minut za miastem okazało się, że jest ładny hotelik, całkiem nowy, z, z...
Przy czym to jest miasto za Pizą jeszcze.
Jest, mają tu nawet basen. Mimo że kosztuje grosze w porównaniu do tego, co było w mieście, no to ma wszystko, czego potrzeba i poświęcamy tylko pięć minut na dojazd.
Jesteśmy w miejscowości Lucza, jakoś tak. Przy czym wcale nie jesteśmy w tej miejscowości, bo jesteśmy jeszcze za tą miejscowością. A ta miejscowość już jest za Pizą.
Opuszczamy już hotel.
W którym nie było zasięgu!
Musieliśmy się wspiąć na krzesło i położyć telefon koło okna, żeby złapać jakąś jedną kreskę. E, kierujemy się do Pizy, porobić zdjęcia przy krzywej wieży.
Dzisiaj jesteśmy Angel and Devil. Tutaj mamy bazylikę, tam mamy krzywą wieżę i oczywiście tłumy, tłumy ludzi. Tak to się prezentuje bardziej z bliska. No i oczywiście ludzie, wszędzie ludzie. Z bliska wygląda jeszcze bardziej krzywo. W Polsce mamy rzepak, a tutaj słoneczniki. Dojechaliśmy do Rzymu, trochę kropi. Jedziemy teraz do galerii handlowej na parking i będziemy sobie zwiedzać Rzym. Tutaj no dziwne mają te budyneczki, takie bardzo stare, no widać różnicę od razu Rzym a Mediolan.
Wyświetlać za ile?
Jedziemy metrem starym. Tutaj mamy Bazylikę Świętej Marii Magdaleny. Zaraz też będziemy szli w stronę Koloseum. I mamy gigantyczne Koloseum. No, robi trochę większe wrażenie niż to w Weronie.
Jest wielopiętrowe, tam już było chyba tylko dwupiętrowe.
Od dołu to robi wrażenie. Tylko, no, szkoda, że wszystko jest w większości w remoncie. W ogóle tak mówimy z Szymonem, że właśnie ten fragment Koloseum układaliśmy na puzzlach. Bo po tych kropeczkach tutaj, po tych takich dziurkach poznaliśmy. No i po tym...
Kosach zawalonych.
I tych skosach.
Tutaj czuć e, taki klimacik starego miasta, tak same ruiny praktycznie. Tutaj mamy Forum Romanum.
Budynek, który był u serca e, rzymskiego imperium, gdzie odbywały się e, debaty na temat państwa
Serce. Pizzy nie nagrałam jak jemy, ale za to jemy spaghetti. Całe miasto jest utrzymane w takim bardzo starodawnym stylu, ale mam na myśli to, że po prostu pośród, no pośród tych budynków są takie normalne zabytki ogrodzone.
antycznym. Della Patria.
Szymon mówi, że to najprawdopodobniej Altare de, de la Patria.
Della Patria, czyli ołtarz ojczyzny, również nazywany monumentem Wiktora Emanuela drugiego.
Tutaj mamy Panteon, czyli dawną rzymską świątynię. Jesteśmy teraz na Piazza Navona, czyli to jest taki ryneczek, na którym znajdują się fontanny. Tu jest jedna, natomiast druga jest tam z tyłu całkiem w oddali. Ma to swój urok, ale wciąż będę obstawiać przy tym, że Rzym tak bardzo mnie nie zachwyca jak Mediolan czy Verona. Mnie Verona zachwyciła. Idziemy na śniadanko. Następnie dzisiaj będziemy kończyć zwiedzać Rzym, ale też pozwiedzamy trochę Watykan. No i potem myślimy, żeby pojechać do jakiegoś nadmorskiego miasteczka um, i poszukać jakiegoś fajnego hotelu i wylegiwać się na plażach. Rzym wygląda trochę jak takie jedne wielkie slumsy, bo nawet jeśli gdzieś tam są pojedyncze budynki takie nowocześniejsze, jak na przykład tamten, to ogólnie cała okolica jest taka bardzo, mam wrażenie, szemrana. Strasznie brudno tutaj jest. Może tego nie widać aż tak bardzo po vlogach, po vlogu, bo tego aż tak bardzo nie nagrywam, ale wszystkie uliczki, którymi chodziliśmy i nieważne, czy to było na obrzeżach, czy w centrum miasta, czy na rynku, były po prostu brudne, pełno śmieci. No, kompletnie mi to nie leży. O tym mówiłam, pełno śmieci i właściwie wszędzie. Tak mniej więcej wygląda Rzym. Oni mają pełno śmietników na zewnątrz i z tego się po prostu wylewają śmieci. Zresztą tam, gdzie nawet nie ma śmietników, są śmieci i nie mogę na to patrzeć. Po prostu nie mogę na to patrzeć. No, możesz powiedzieć.
Do tego dochodzą budynki z odrapanym tynkiem, zabrudzone, nieremontowane od wielu lat, jak widać, i wszędzie, gdzie się da, wciśnięte graffiti. Brzydkie, nieestetyczne,
A tutaj po prawej Watykan.
najmniejsze państwo świata, otoczone ogromnym murem.
Odgrodzone, no, odgrodzone od świata murem. Tutaj jest jedno z nielicznych wejść do Watykanu. Akurat to prowadzi przez Muzeum Watykańskie, które niestety dzisiaj jest zamknięte. Stoimy sobie w kolejce do wejścia do Watykanu. Tutaj. I stoimy i za chwilę jest nasza kolej. Normalnie dwóch ludzi stoi przed nami. I nagle coś tam się dzieje i, i closed.
I ludzie nagle wychodzą wszyscy z Watykanu.
Brak informacji, wszyscy są zdezorientowani, nie wiadomo dlaczego.
No, trzeba się tam policji zapytać. Ogólnie masakra, nic nie powiedzieli. Gdzieś tam coś tam mówili, że mamy kierować się do głównego wejścia. Jesteśmy już w Watykanie, teraz już na serio. O, znaczy jeszcze za barierkami i gdzieś dookoła trzeba przejść, ale jesteśmy już w Watykanie. Szukaliśmy jakiejś galerii i był outlet. Zamknięty z powodu inwentaryzacji. A w środku były fajne marki. Kupiliśmy lody na pocieszenie. Ja mam strawberry tiramisu i siedem cudów. A Szymon wziął gigant.
Mm. Ja mam loda giganta, największy ever.
<laughs>
Miało być cztery kulki, a zrobili po w zasadzie cztery smaki, po dwa kulki z każdego.
Jedziemy sobie już z Rzymu. Takie mijamy miasteczka po drodze. Byliśmy nad Morzem Tyreńskim, czyli na, tak, tak jak Szymon mówi, na zachodnim wybrzeżu Włoch.
Tyreńskim, na zachodnim wybrzeżu Włoch.
Natomiast teraz jedziemy na wschodnie wybrzeże Włoch. Chcieliśmy zatrzymać się w Paskarze, Piaskarze, Peskarze, <laughs> ale okazało się, że no tak z dnia na dzień, właściwie nawet nie z dnia na dzień, co z godziny na godzinę.
Peskarze, no. Peskarze, peskarze.
Ciężko jest wybrać hotel. Wszystkie takie lepsze hotele są już zarezerwowane i zostały nam same takie stare. Taki bardzo mały wybór, więc zaczęliśmy szukać innych miejscowości i ostatecznie postawiliśmy na Rimini. Jesteśmy już w tej miejscowości Rimini. Właściwie jest już wieczór, już się rozpakowaliśmy w hotelu, a teraz idziemy przejść się plażami. I tutaj jest coś dziwnego, coś, z czym jeszcze nigdzie się nigdy nie spotkałam, a mianowicie cała plaża, całe te piętnaście kilometrów, o, tam gdzie widzisz to wielkie koło, to jest darmowa, tak mówią. Całe te piętnaście kilometrów jest podzielone na jakieś takie mniejsze plaże, które wyglądają właśnie w taki sposób, że tam yy, jakby tam są hotele, potem jest ścieżka, no i tutaj się jakby wchodzi na plażę i tutaj na całej plaży są te wszystkie bary i tak dalej, jakieś place zabaw, jacuzzi nawet, czy siłownie, czy yy, miejsca do grania w siatkówkę. Natomiast dalej wszystko są leżaczki i plaża okazuje się płatna. Wszystkie plaże okazują się płatne. Doszliśmy do takiej darmowej plaży, praktycznie jakby plaża zero to jest. I tam się ciągną i nasza to jest plaża, plaża siedemdziesiąt jeden. Godzina dwudziesta trzecia, a ludzi multum, a tam jest coś a la Pyrkon. No, w sumie wygląda trochę jak Pyrkon. Tu weszliśmy, tam, tam my new baby tam jest.
Audi R osiem faktycznie.
Audi R osiem. To ja już nie chcę Lexusa, ja chcę Audi R osiem. A tutaj weszliśmy w taką uliczkę zimową. Co Szymon mówi, że jak zimą.
Jak na Boże Narodzenie to...
Na jarmark przyszliśmy tutaj. Jesteśmy dzisiaj na plaży, na tej darmowej.
Idziemy zaraz wskakiwać do wody, zobaczyć, czy ciepła, czy zimna. Piasek taki bardzo drobniutki. Fale, jak widzicie, są gigantyczne. One, no jak się podejdzie bliżej, to robią jeszcze większe wrażenie, bo one są naprawdę gigantyczne. Dzisiaj dzień trochę taki bardzo na luzie, ze względu na to, że ja z rana musiałam przysiąść trochę do pracy, a następnie montowałam filmik na dzisiaj. Będzie to pierwsza część tego naszego gigantycznego vloga, więc koniecznie zapraszam, żeby obejrzeć tą pierwszą część. Wykąpaliśmy się drugi raz dzisiaj w wodzie. Jest cieplutka woda, w sensie jak, jakby yy, przy brzegu jest bardzo płytko, potem robi się głęboko i potem znowu robi się płytko. I w tym zagłębieniu takim, które jest dosłownie dziesięć kroków od brzegu, nawet nie, yy, jest bardzo cieplutka woda. Szymon mówi, że jesteśmy w takiej knajpce bardzo w stylu berlińskim. E, tutaj menu, kolorowe burgerki. Szymon wziął sobie fioletowego burgerka i frytki, ja wzięłam żółtego burgerka. Idziemy sobie tutaj teraz takim deptakiem. E, tutaj jest ta darmowa plaża, tutaj mamy e, diabelski młyn, tam jest port, a tutaj mamy zachodzik słońca. Dzisiaj wykupiliśmy plażę e, taką kupioną, e, przynależną do naszego hotelu. Jako że jakby jest to plaża przynależna do naszego hotelu, to dostaliśmy zniżkę e, i za cały dzień e, plaży, czyli jakby za dwa leżaczki i parasolek, e, zapłaciliśmy piętnaście euro. Beznadziejne sandały, które rozkleiły mi się po jednym dniu tutaj. To sandały z Reserved, kosztowały sto złotych. Codziennie chodzimy sobie tą uliczką do centrum i z powrotem. Zobaczcie, jakie tutaj gigantyczne lody. To są trzy gałki, a to jest niby jakby medium smak. Oni tutaj nie nakładają tą łyżką do lodów, tylko łopatą. Taką, taką jakby łopatką nakładają te gałki lodów. Dzisiaj nasz ostatni dzień we Włoszech. Jutro rano wyjeżdżamy zwiedzać dalej. Jemy sobie fryteczki z nuggetsami. Dzisiaj bardzo wielkie fale, zresztą bardzo wietrznie też jest dzisiaj. Wracamy już do Polski, ale pomiędzy chcemy jeszcze zahaczyć o Austrię i Niemcy i pozwiedzać rzeczy, których nie udało nam się zwiedzić na początku podróży.
Jesteśmy w Kuta, jedziemy kolejką Dreiseenbahn, czyli kolej trzech jezior.
I podziwiamy widoczki.
Jak
Tam jest jakby szczyt, tam wysiadaliśmy i teraz sobie przeszliśmy tutaj do jeziorka. Szymon poczuł potrzebę zanurzenia stóp. Jest bardzo przejrzysta woda.
A w górach śnieg. Zimna?
No, to jest tak, że Jezu, jak boli.
Szymona boli, znaczy, że zimna. Doszliśmy tutaj nad tamę. Ładny kolorek wody. Tutaj taki widoczek. Na dole miasto. A tam krowy. I tu sobie łazi też. A teraz w drodze powrotnej, no stoimy sobie, bo tutaj osiołki wyszły nam na drogę.
Nie chcemy, żeby nas skopały.
Trzeba jakoś, no... <laughs>
Byłoby mi smutno, jakby tak kopnął tylnymi nogami nagle. Ale się powstrzymał.
O.
Ja już
Jesteśmy w Monachium. Spędzimy tutaj też jutrzejszy dzień, tak do południa, a potem wrócimy do Polski. Przyszliśmy sobie takim deptaczkiem i jesteśmy na placu. Najbardziej gigantyczny Louis, jaki widzieliśmy na razie.
Jaki widzieliśmy.
Góra i jeszcze w piwnicy.
Trzy piętra i każde piętro gigantyczne.
Tu przyjdziemy jutro. Poszliśmy kupić do jedynego miejsca otwartego o tej godzinie z, ze spożywką żarcie. Ucztę na,
Na kino domowe.
na kino domowe, kino hotelowe. Było otwarta tylko stacja paliw. Oni nie mają tu żabek. To jest plus Polski. A tak będziemy spędzać wieczór. Tutaj Netflix. Żarełko są podnoszone te łóżka tutaj. O. A pokoik jest bardzo mały, ale bardzo funkcjonalny.
Niżej.
Opuszczamy już nasz mikroapartamencik. E, dzisiaj będziemy zwiedzać Monachium. W sensie wczoraj trochę też zwiedzaliśmy Monachium. Dzisiaj natomiast planujemy pójść na zakupki. Tutaj jesteśmy w Urban Outfitters.
Nie do końca twoich.
E, tutaj sklep idealny do Gen Z, ponieważ idealnie w ich gusta wpada. Nie do końca może w moje gusta wpada, ale niektóre ciuchy są spoko. Stoimy przed Louis. Gdzie jest ten Louis? Logo, o. Byliśmy w Pradzie, jest mi przykro, ponieważ buty, które strasznie mi się podobały, mają bardzo delikatną skórę i bałabym się, że...
Inaczej, może mają bardzo gładką skórę. Nie wiadomo, czy jest delikatna, ale jest bardzo gładka, więc e, będą na niej widoczne wszelkie niedoskonałości w przypadku zarysowania.
Tak. No, nie, no właśnie. O, zaraz my wchodzimy. Jesteśmy w metrze, takim jakby. To jest takie podziemie i drugie miasto podziemne normalnie. Montuję właśnie tego vloga i zdałam sobie sprawę z tego, że nie dograłam końcówki, więc dogrywam ją teraz. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodobał. Jeśli tak, to pamiętajcie, by dawać łapkę w górę i subskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!